No cześć! Bardzo mi miło, że zdecydowałeś bądź zdecydowałaś kliknąć się w ten oto filmik. Pod lupę dzisiejszej pogadanki zechcę wypowiedzieć się na temat zaistniałej wielkiej dramy, choć bardziej będę chciał swoją uwagę skoncentrować na osobie, która jest z tym powiązana. Jako bardzo młody chłopak lubiłem oglądać wszelakie let's playe z Minecrafta. Kiedy to po raz pierwszy miałem styczność z tą gierką, byłem nią mega zafascynowany. Doskonale pamiętam, jak youtuber o pseudonim, pseudonimie, chyba tak się, <laughs> tak, pseudonimie J J Joker zrobił według mnie pierwszą kozacką serię, do której czasami wracam myślami. Poznawanie mechanizmów gry razem z twórcą to była dla mnie niezapomniana przygoda, a późniejsze wplatywanie swego rodzaju wątków fabularnych na tamten czas było dla mnie majstersztykiem. Nieco później napotkałem na różne kanały, które poświęcały się tej przewspaniałej gierce. Ktoś może mnie uznać za dziwaka, dlaczego tak mocno propsuję Minecrafta, czy aby nie przesadzam. Jednak myślę, że część z was może mieć niemalże identyczne odczucia. Minecraft był czymś nowym i też nie można ukrywać, w przeszłych czasach było go naprawdę dużo, a twórcy robiący różnorakie produkcje z wykorzystaniem tej gierki mogli liczyć na naprawdę spore zainteresowanie. Wśród kanałów, na jakie napotkałem koncentrujących swoją uwagę na Minecrafcie, był kanał Verteza. Bardzo spodobały się mi takie serie na jego kanale jak Minecraft Party, Hide and Seek, One Block, Skywarsy, no można byłoby tego wymieniać. Z czasem pojawiały się jeszcze inne kozackie tryby na serwerach. Te pierwsze dwie serie, jakie wymieniłem, to pamiętam doskonale, jak były to minigierki dostępne wyłącznie na Minecraft Premium i przez to nie mogłem sobie pozwolić na zagranie w takiej minigierki. Lecz długo się nie smuciłem, bo jak tylko przychodziło powiadomienie, że Vertez wrzucił filmik, to od razu zabierałem się za jego oglądanie. Dobrze wspominam serię, gdzie Vertez grał z takimi twórcami jak L J, Hunter Bright czy Purpose w różnorakie minecraftowe minigierki. Wtedy to się naprawdę dobrze dla mnie oglądało. Z czasem jakoś o Vertezie zacząłem zapominać, bo był taki czas, gdzie faktycznie czułem już przeogromny przesyt Minecraftem i przez to Verteza zacząłem oglądać sporadycznie. Co prawda na swoim głównym kanale grał w różne gierki, ale będąc z wami szczery, to mnie nigdy za szczególnie nie interesowały inne gierki przez twórców i to nie dlatego, że poz-, to nie dlatego, że pozostałe gierki są jakieś dla mnie słabe, ale szczerze, jak jakaś gierka mnie by zainteresowała, to albo wolałbym samemu móc sobie pograć i wtedy może nachodziłaby mnie ochota na wspólne przeżywanie rozgrywki, bo jak na jakimś etapie gry nie wiedziałbym, jak przejść dalej, to z samej ciekawości zobaczyłbym u tego twórcy, jak przechodzi etap dla mnie skomplikowany. A tak raczej nie mam takiej skłonności do oglądania gierek. Pomyślę, że kiedyś Verteza oglądały setki tysięcy osób, sam kanał zgromadził milion subskrypcji, tak teraz wyniki pod jego filmikami przekraczają niekiedy ledwo tysiąc wyświetleń. A afera, jaka wyszła na światło dzienne, spowodowała, że już tak samo na Bartka, czyli założyciela kanału Vertez i Minecraft Vertez, nie spojrzę. Jasne, że jeszcze nie został postawiony żaden wyrok, a screeny mogą nie być tym najbardziej wiarygodnym dowodem świadczącym o jego przewinieniach. Czas pokaże, jak sytuacja się wyjaśni. Mimo tego dla mnie Vertez stracił w oczach bardzo wiele i ta sytuacja pokazuje dobitnie, jak pozory mogą być naprawdę bardzo mylące. Uważam, że po materiale Konopskiego, jak patrzę obecnie na polskich twórców, to mam taką lampeczkę ostrzegawczą, sugerującą, że nie można ślepo wierzyć we wszystko, w co się widzi. Relacje bezpośrednie zawsze będą cechowały się tym, iż jest lepiej ocenić kogoś, kim jest i jaki jest. Zastanawia mnie jedynie, dlaczego jest jakaś część ludzi, która nie potrafi na coś spojrzeć nieco szerzej, tylko siedzą w swoich bańkach i nie dają przyzwolenia na dowiedzeniu się czegoś, co dla nich może okazać się smutne. Mianowicie przed publikacją tej pogadanki z czystej ciekawości spojrzałem na komentarze pod ostatnim odcinkiem Verteza i jak się okazało, są osoby, które zawzięcie bronią Verteza. I tutaj raz jeszcze pozwolę powiedzieć, co już zostało powiedziane. Nie zapadł jeszcze żaden wyrok. Wieszanie metaforycznych psów na kimś nie uważam za najwłaściwszy sposób odreagowania. Natomiast wykazywanie się taką bagatelizacją, że ktoś nie mógł tego zrobić, bo nie, jest co najmniej śmieszna. Vertez do sytuacji postanowił odnieść się jedynie na swoim Instagramie i trochę jest to dla mnie dziwne, dlaczego nie podjął takiej decyzji, aby dać oświadczenie na YouTubie. W końcu ja nie śledziłem go na Instagramie i myślę, że znaczna ilość osób, która go oglądała, raczej też może go nie śledzić. Materiał z oświadczeniem na pewno przedostałby się do szerszego grona odbiorców i kto wie, może kiedyś postanowi takie nagranie faktycznie wykonać. O ile, o ile się okaże, że nie będzie winny. No bo jak będzie winny, no to oświadczenia nie, nie ma sensu nagrywać, to, to jest jasne. Już na samo zakończenie dodam tylko, że chciałem, aby taki materiał pogadankowy powstał, aby też w pewien sposób zakończyć go pewną klamrą i nie wracać prędko do tego. Byłoby mega super, jak chcielibyście się podzielić swoimi odczuciami w sekcji komentarzy. A ja się z wami żegnam, do usłyszenia.